W niedzielę piątego grudnia w pięknej zimowej aurze odbył się jarmark świąteczny połączony z wizytą świętego Mikołaja. Na jarmarku można było kupić mnóstwo wyrobów rękodzielniczych, swojskie wędliny, kiszonki, miody, wyroby pszczele czy bombki. Świąteczny nastrój wprowadzili Ola i Marcel, którzy zagrali i zaśpiewali polskie kolędy i pastorałki.
Tutaj dzisiaj wykonamy dla Państwa najpiękniejsze kolędy polskie. I będzie można usłyszeć takie instrumenty jak wiolonczela, gitara, akordeon, pianino i...
I wokal oczywiście.
<laughs> Tak, ja będę śpiewała. I chcielibyśmy na te nadchodzące święta życzyć Państwu, żeby one były pełne miłości, pełne rodzinnego ciepła, spędzone wspólnie w takiej refleksji, zadumie i po prostu pełne radości. Dlatego wesołych świąt.
Wesoło się.
Następnie odwiedził wszystkie dzieci elf Matt ze swoim show pod tytułem Niezwykłe prezenty.
Witajcie, przyjechaliśmy do Was aż z Bydgoszczy i przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Zrobiliśmy nasz występ, który się nazywa Niezwykłe Prezenty, w którym prezentowaliśmy wszystkim dzieciakom różne magiczne, latające, fruwające, świecące, błyszczące i niesamowite inne prezenty. I z tego, co widziałem po reakcji dzieciaków, to bardzo się podobało, więc cieszymy się, że mogliśmy dać tą radość i że to mogliśmy przyjechać do Was. Także mamy nadzieję, że się kiedyś się spotkamy, ale to jeszcze nie koniec atrakcji, które do Was dzisiaj przygotowaliśmy.
Punktem kulminacyjnym była wizyta świętego Mikołaja, który rozdał upominki wszystkim dzieciom.
Bardzo się cieszę, że tutaj do was w końcu mogłem trafić.
Podczas wydarzenia odbyły się również warsztaty florystyczne z malowania bombek, robienia ozdób świątecznych oraz wieńców. Nie zabrakło również kiermaszu książek oraz świątecznych scenek, gdzie można było zrobić świąteczne zdjęcie. W Gminnym Ośrodku Kultury wystąpiły również dzieci z formacji Motylki, które pokazały dwa świąteczne tańce. A na koniec można było obejrzeć pokaz ogni w wykonaniu elfów.